Zanim zaczniemy, proszę o polubienie, subskrypcję i podzielenie się w komentarzach swoją refleksją lub amen, jeśli ta wiadomość poruszy Twoje serce. Twoja aktywność ma ogromne znaczenie. Nadciąga burza i nie będzie to coś prostego ani zwyczajnego. To wydarzenie przyniesie chaos, zniszczenie i niespotykane dotąd wyzwania. Konieczne jest przygotowanie się już teraz, bo czasu jest mało. To, co nadchodzi, wykracza poza deszcz czy silne wiatry. Będzie to próba, wyzwanie, które zmierzy siłę Twojej wiary, trwałość więzi rodzinnych i zdolność radzenia sobie z nieoczekiwanym. Wielu zdecyduje się zignorować znaki, wierząc, że życie potoczy się swoim zwykłym rytmem. Ale dla tych, którzy wsłuchają się i podejmą działanie, pojawi się promyk nadziei. To nie ogranicza się do ochrony domu czy gromadzenia zapasów. To coś głębszego, wezwanie do działania, okazja do wzmocnienia zaufania w Bogu i znalezienia schronienia w Jego obecności. Bądź czujny, bo słowa, które nadejdą, mogą być kluczowe dla ocalenia Twojego życia i tych, których kochasz. Jeśli wierzysz w moc i zbawienie Bożej wiadomości, powiedz „wierzę” i zakończ to amen. W komentarzach wyobraź sobie dzień, który wydaje się zwyczajny. Wiatr przybiera na sile, ciemne chmury zasłaniają niebo, a pierwsze krople zaczynają padać. Może to wyglądać jak kolejny mokry dzień, ale nie daj się zwieść. Ta burza jest wyjątkowa. To, co nadejdzie, zamieni ulice w rwące potoki, sprawi, że niebo zahuczy i przetestuje nawet najlepiej przygotowanych. Na początku znaki będą subtelne, silniejszy podmuch, lekki deszcz, ale z czasem moc wody wzrośnie. Rzeki wyleją, zalewając domy i sklepy. Drogi staną się nieprzejezdne, pochłaniając pojazdy i odcinając całe wspólnoty. Zimno i deszcz, wcześniej nieszkodliwe, przemienią się w niepowstrzymaną siłę, której nie da się okiełznać. Pomyśl o konsekwencjach. Loty zostaną odwołane, pozostawiając tysiące uwięzionych. Ci, którzy zaryzykują podróż drogami, staną przed poważnymi zagrożeniami, śliskimi trasami, niewidocznym lodem i osuwiskami blokującymi przejścia. Potrzeba będzie odwagi, planowania, a przede wszystkim wiary. Wypadki będą nieuniknione. Wyobraź sobie siebie na pustej drodze, bez pomocy w zasięgu wzroku i bez środków komunikacji. Taki los czeka wielu nieprzygotowanych. W miastach Chaos będzie równie wielki. Sklepy się zamkną, a półki w marketach opustoszeją w mgnieniu oka. Desperackie poszukiwanie zasobów pogrąży wielu w rozpaczy. Służby ratunkowe, przeciążone, nie nadążą z pomocą, a rodziny, które się nie zabezpieczyły, zmierzą się z ekstremalnymi trudnościami, chłodem, głodem, samotnością. Na wsiach wyzwania będą jeszcze cięższe. Gospodarstwa zostaną zalane, plony przepadną, a zapasy żywności znikną w ciągu godzin. Rolnicy, którzy poświęcili miesiące ciężkiej pracy, zobaczą swoje środki do życia zniszczone. Zwierzęta bezbronne i zależne od opieki będą cierpieć w trudnych warunkach. Dla mieszkańców wysokich budynków poczucie bezpieczeństwa okaże się złudne. Gdy wody się podniosą, windy przestaną działać, odcinając ludzi na wyższych piętrach bez zapasów czy światła. Ciemność przyniesie strach i niepewność. I nie myśl, że burza szybko minie. Przeciągnie się, powodując ciągłe zniszczenia. Wody wedrą się do piwnic i na strychy, niszcząc cenne rzeczy. Systemy kanalizacyjne zawiodą, stwarzając dodatkowe zagrożenia dla zdrowia. Drogi i mosty kluczowe dla transportu pomocy będą odbudowywane przez miesiące. Bez wątpienia będzie to jedno z największych wyzwań, z jakimi się zmierzyliśmy. Mimo to, nawet wśród tylu cieni jest światło. Pierwszym krokiem, by przetrwać, jest zrozumienie powagi sytuacji. Wielu zlekceważy ostrzeżenia, ale ty słyszysz je teraz. Wybór należy do ciebie, przygotować się czy zaryzykować wszystko. Ta burza to nie tylko zjawisko natury. To znak, wezwanie, by wszyscy się obudzili i dostrzegli kruchość życia oraz wielkość Bożego celu. Nie jest przypadkiem, że słyszysz to dzisiaj. Pan w swojej nieskończonej dobroci zsyła znaki, abyśmy mogli się zorganizować. Nie tylko materialnie, z zapasami i schronieniem, ale przez odnowę duszy i ufności. Niektórzy odrzucą te znaki, wierząc, że wszystko zależy od ludzkiej kontroli, ale ta burza udowodni coś przeciwnego. Ziemskie plany mogą runąć w jednej chwili, a tylko wiara i Boża opieka poprowadzą nas w najciemniejszych godzinach. Ile razy planowałeś dni, podróże, obowiązki, marzenia, nie prosząc o Boże błogosławieństwo? Ta burza to wyraźne przypomnienie. Musimy wrócić do tego, co istotne, co ma wieczną wartość. Ostre wiatry i niszczycielskie wody, które nadchodzą, to nie tylko siły natury, to zaproszenie do refleksji, działania i pogłębienia relacji z Bogiem.
Będzie to test wiary, jedności, wytrwałości i ponad wszystko oddania Bogu. Łatwo będzie popaść w zwątpienie, narzekać czy tracić nadzieję. Ale ci, którzy zaufają Panu, odnajdą spokój nawet w zamęcie. Wiedz o tym. To nie tylko ostrzeżenie przed niebezpieczeństwem, ale i obietnica. Bóg nie opuszcza swojego ludu, nawet w najcięższych próbach. On prowadzi nas znakami, byśmy przygotowali się ciałem i duchem. To, co nadejdzie, nie jest końcem, lecz nowym początkiem, szansą na odbudowę wspólnot, wzmocnienie serc i ożywienie wiary. Nie lekceważ tego wezwania. Wielu je zignoruje, wyśmiewając lub bagatelizując, dopóki nie będzie za późno. Ty jednak masz teraz szansę działać. Bądź wśród tych, którzy słuchają, rozważają i się przygotowują. Zwróć się do Boga z otwartym sercem, wołaj o Jego wskazówki i wierz, że nawet w największych burzach On jest przy tobie. Czas na działanie jest teraz. Nie odkładaj tego. Boże miłosierdzie jest ogromne, ale to od nas zależy pierwszy krok. Przygotuj się nie tylko na widoczną burzę, ale na duchowe przebudzenie, które ona niesie. Burza minie, ale wyzwania, które po niej zostaną, będą ogromne. Gdy wiatry ucichną, a wody opadną, ukaże się prawdziwy rozmiar strat, zniszczone drogi, zerwane mosty, odcięte dzielnice. Zniszczenie nie będzie tylko fizyczne, ale też emocjonalne i duchowe dla nieprzygotowanych. W miastach odbudowa potrwa długo. Zalane domy i sklepy będą wymagały kosztownych napraw. Wielu straci wszystko: meble, ubrania, wspomnienia, ważne dokumenty. Na ulicach pozostaną gruzy, powalone drzewa, przewrócone słupy, porzucone auta. Odbudowa zajmie tygodnie, może miesiące, zanim życie zacznie wracać do normy. Na wsiach ziemie, które żywiły rodziny, będą zatopione lub zdewastowane. Rolnicy, już zmagający się z trudami pogody, zobaczą swoje plony zmarnowane. Zwierzęta hodowlane ucierpią z braku schronienia i pożywienia, a straty ekonomiczne będą dotkliwe. Dla wielu ta burza nie będzie chwilowym epizodem, lecz przełomem, który zmieni ich życie. To czas na refleksję, działanie i umocnienie wiary, bo nawet w najcięższych próbach nadzieja i Boża opieka trwają.
Linie energetyczne padną, pozostawiając domy w ciemności. Ci, którzy się nie przygotowali, będą walczyć o ciepło, jedzenie czy kontakt ze światem. To będzie czas próby, w którym solidarność sąsiedzka okaże się kluczowa. Pomyśl o tych, którzy zlekceważyli ostrzeżenia, wierząc, że poradzą sobie z chaosem bez wysiłku. Teraz, bez zapasów czy wody, staną w kolejkach przed pustymi półkami. Pomoc nadejdzie, ale może się opóźnić, a nieprzygotowani odczują to najmocniej. Jednak nawet w trudnościach jest światło. Ten czas zjednoczy ludzi w akcie solidarności. Sąsiedzi pomogą sobie nawzajem, dzieląc się tym, co mają i odbudowując razem. Kościoły otworzą drzwi, oferując nie tylko dach nad głową, ale i duchowe wsparcie dla szukających pocieszenia. Blizny po burzy przypomną o potędze natury i potrzebie gotowości. Ale przede wszystkim pokażą siłę ludzkiego ducha, który z wiarą i jednością pokonuje trudności. To nie będzie tylko historia strat, ale lekcja i odnowa, wezwanie, by docenić wiarę, rodzinę i wspólnotę. Razem, nawet w najgorszych burzach, jesteśmy silniejsi. Teraz jest czas na działanie. Nie zwlekaj. Każda zmarnowana chwila to mniej szans na ochronę tych, których kochasz i zapewnienie sobie bezpieczeństwa. To ostrzeżenie nie jest przesadzone, lecz pilne. Czas przygotowań jest dzisiaj. Zapytaj siebie, czy jesteś gotowy na to, co nadchodzi? Wielu zlekceważy te znaki, myśląc, że wszystko jakoś się ułoży. Nie popełniaj tego błędu. Burza nie będzie miała litości, ta sprawdzi twoją wytrzymałość, wiarę i przygotowanie. Nie czekaj, aż najgorsze nadejdzie, by żałować, że nie posłuchałeś. Podziel się tym z tymi, których kochasz. Ostrzeż przyjaciół i rodzinę. Każdy zasługuje na szansę, by się przygotować i stawić temu czoła z odwagą i pokojem. Bądź przykładem w swojej wspólnocie, kimś, kto działa z rozwagą i prowadzi przez świadectwo. Przygotowanie ratuje życie, ale wiara podtrzymuje duszę. Zaufaj Bożej dobroci i zrób, co do ciebie należy. Ta burza to nie tylko wiatr i deszcz, ale zaproszenie do przygotowania serca, umysłu i duszy. Bóg w swojej nieskończonej łasce daje nam tę szansę, by wrócić do Niego, zaufać Jego opiece i odnowić wiarę. Nie patrz na to, co nadchodzi, tylko jak na zniszczenie, ale jak na wezwanie do jedności, zadumy i wewnętrznej przemiany.
Nawet w najdzikszej burzy Bóg nas nie opuszcza. On jest światłem w ciemności, siłą w słabości, spokojem w chaosie. Zbierz rodzinę, módl się, proś Boga o prowadzenie, ochronę domu i wzmocnienie ducha. Zwróć się do Niego szczerze i ufaj w pełni Jego dobroci. To nie koniec, lecz nowy początek. Szansa na odbudowę nie tylko tego, co materialnie utracone, ale i wiecznych wartości życia. Nie jesteś sam. Święty Michał Archanioł, strażnik wiernych, jest u twego boku. Wołaj o Jego wstawiennictwo i ufaj Bożej opiece. Módl się żarliwie, bo modlitwa przemienia, wzmacnia i przynosi pokój. Niech ta burza, choć trudna, zbliży nas do siebie i do Boga. Niech wyjdziemy z niej silniejsi, bardziej zjednoczeni i z odnowionym zrozumieniem tego, co ważne, wiary, rodziny, miłości. Przygotuj się mądrze. Ufaj z wiarą i staw czoła temu, co nadchodzi z odwagą. Bóg jest z tobą. Zawsze był i zawsze będzie. Dziękuję, że wysłuchałeś tej wiadomości. Zostaw wsparcie, subskrybuj i włącz powiadomienia, by otrzymywać więcej budujących treści.